Naczelnego jurystę Kongresu Nowej Prawicy, autora naszego hasła wyborczego, naszego programu wyborczego, natomiast przede wszystkim autora projektu konstytucji, która ma przywrócić w Polsce normalność, a na świecie znaczenie naszego kraju jako niepodległego, suwerennego i mocno osadzonego na tradycjach europejskich. Przed Państwem wiceprezes Kongresu Nowej Prawicy Jacek Wilk.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Proszę Państwa, kiedy nasz znakomity szef sztabu Krzysztof Spanelewski poprosił mnie, żebym wygłosił przemówienie programowe na temat naszego programu, to lekko się załamałem, powiem szczerze, bo pomyślałem sobie, a kogo interesują programy? Kto czyta programy? PiS napisał program na trzysta stron. Kto go przeczytał? Inne partie napisały na kolejne kilkaset. Kto to przeczytał? Wiecie, dlaczego oni piszą takie, takie wielkie programy? Wiecie, dlaczego oni tyle słów leją, tyle mówią? Bo nie mają nic do powiedzenia. Oni chcą więcej ukryć niż powiedzieć. Oni się wstydzą. Oni starają się schować swoją przeszłość, swoje były programy. Oni wiedzą, jakie mają... Oni mają programy, tylko nigdy nie wiedzą jakie, bo je dostosowują do bieżącej sytuacji. Dlatego ja przygotowałem program na jedną stronę i wiecie co? To jest jedyny program, o którym pisano w mediach, przynajmniej z tego, co ja wiem. Znęcali się nad nim różni funkcjonariusze różnych portali i tak dalej. Wzdłuż i wszerz go analizowali. Jedyny program na stronę, pięć konkretów. Ale ja wam nie będę mówił o programie, bo przecież nie chodzi o programy. Wy dobrze znacie nasz program. Wam nie trzeba o nim mówić, a inni pewnie nie są zainteresowani. Nie chodzi o programy, chodzi o wiarygodność. Polacy nie wierzą politykom, przestali wierzyć. Wiecie, komu wierzą? Wierzą teraz tylko takim ludziom jak my, którzy nie zmieniają poglądów, którzy mówią od kilkudziesięciu lat z panem prezesem to samo. Takim ludziom wierzą Polacy. Tu chodzi o wiarygodność, a nie o programy. Ale coś wam przecież muszę powiedzieć, więc powiem wam trzy rzeczy. Pierwsze. Zdradzę wam nasz tajny, poufny kryptonim naszego programu. To jest jedno słowo, które wszystko tłumaczy.
Widać? W. Jak wyśmiewanie i wytykanie unijnych absurdów. O. Jak e, obserwowanie polskiego rządu. Czy w Unii nie bierze więcej niż powinien? Czy nie nakłada na nas nowych obowiązków? O. Jak obstrukcja nowego unijnego prawa. L. Jak likwidacja zbędnych unijnych przepisów. Wszędzie, gdzie się da. Komisja deregulacyjna i tak dalej, i tak dalej. I moje ulubione. F. Wsadzanie do paki skorumpowanych polityków i eurokratów. My jesteśmy prawdziwymi Europejczykami, więc możemy to samo powiedzieć też po angielsku. Uh, obstruction, observation, litigation, uh, freedom, chociaż myślałem o finalization of tam wielu praw i tak dalej. No i pod W niech sobie każdy podłoży co chce. Więc to jest pierwsza rzecz, jaką chciałem wam powiedzieć. Nasz tajny kryptonim naszego programu politycznego. Pięć liter, no bo liczone podwójnie, pięć haseł. Z tym idziemy. Druga rzecz, o której chciałem wam powiedzieć. Ja się ciągle spotykam z tym idiotycznym pytaniem, po co wy idziecie do Unioparlamentu? Po co? Wy, uniosceptycy. A ja się pytam, czy my jesteśmy zwolnieni z obowiązku uczestniczenia w Unii? Czy nie mamy prawa jej krytykować? Czy jest jakikolwiek rząd, który nie wymaga opozycji? Nie! To właśnie my będziemy taką opozycją, twardą, nieustępliwą, bezkompromisową opozycją w stosunku do tego, co się dzieje, w stosunku do tego superrządu unijnego, do Komisji Europejskiej. My będziemy wreszcie taką prawdziwą opozycją. My właśnie mamy prawo być taką opozycją i będziemy to robić. I ostatnia rzecz, o której chciałem wam powiedzieć. Bo to wszystko, co powiedziałem do tej pory, to są tylko cele taktyczne. A przecież naszym celem strategicznym jest likwidacja eurosocjalizmu. Po to tam idziemy, tak na dłuższą metę. To chcemy w dłuższym okresie. Chcemy likwidacji Eurorzeszy. Chcemy likwidacji tego nowego Związku Radzieckiego. Po to tam idziemy. To chcemy zrobić. I teraz popatrzcie. Karta Praw Podstawowych. Nowy manifest komunistyczny Związku Socjalistycznych Republik Europejskich. Budżet Unii Europejskiej. Eurosocjalizm. I wreszcie Traktat Lizboński. Nowa Targowica.
To jest ten moment, kiedy federaści powinni zacząć się bać. Słuchaj, Unia Europejska, idziemy po ciebie. Nowa prawica nadchodzi. Dziękuję. Dziękuję.